Witajcie widzowie w naszym cośrodowym międzyrajdowym spotkaniu i zaczynamy od dwóch ogłoszeń. Po pierwsze, za tydzień vloga nie będzie. Trwają ferie w Małopolsce, ja też potrzebuję mieć tydzień wolnego, zatem spotkamy się dopiero w niedzielę na podsumowaniu rajdu Szwecji za półtora tygodnia. Druga sprawa to jeżeli jeszcze nie widzieliście, a widziało go już ponad dziesięć tysięcy osób, to zapraszam Was na test Mercedesa W dwieście dwanaście klasy E, który pojawił się w poprzednią sobotę na moim kanale. Film absolutnie genialnie się kliknął, jestem za to wdzięczny algorytmom, że w końcu polubiły jakąś moją produkcję, ale jeśli jakimś cudem jeszcze go nie widzieliście, to teraz tutaj pojawia się link. A my przechodzimy już do rajdowych newsów i zaczynamy od rajdu arktycznego w Laponii, czyli u Świętego Mikołaja. Rajdu, który w całości w klasyfikacji generalnej wygrywa załoga Rally jeden Elfyn Evans ze Scottem Martinem swoją G R Yariską Rally jeden. Natomiast oni nie klasyfikowani byli w Mistrzostwach Finlandii, a zatem w tej powiedzmy głównej kategorii, którą to wygrywa Esapekka Lappi z Enni Malkonen Skodą Fabią R S Rally dwa. Tym samym E P dopełnia obietnicy, którą złożył Enni o tym, że wygrają ten rajd. W zeszłym roku im się to nie udało, w tym roku nie mieli sobie równych, wygrali prawie połowę odcinków specjalnych i całe zawody, w związku z tym słuszne zwycięstwo. Za nimi na drugim miejscu dojechał Tuukka Kauppinen z Topi Luhtinenem G R Yarisem Rally dwa, a podium skompletowała kolejna Skoda, tym razem Lauri Jonna i Antti Linnaketto. Na znakomitym dziesiątym miejscu do mety dojeżdżają Adrian, Adrian Rzeźnik i Kamil Kozdroń. Jedyny polski duet w tym rajdzie dojechał, na, dojechałby nawet jeszcze o jedno oczko wyżej, natomiast niestety złapali spóźnienie na jednym z P K C, pięćdziesiąt sekund ich to spóźnienie kosztowało, no i to jedno miejsce uciekło, natomiast i tak jest to znakomite miejsce, no i nieźle jak na debiut w Rally dwójce, gratulacje dla Polaków. Zanim przejdziemy do kolejnych newsów, chcę Wam serdecznie podziękować za wszystkie interakcje, które z każdym kolejnym vlogiem się pojawiają, za te wszystkie kciuki w górę, subskrypcje, dzwoneczki, dzięki którym nie przegapiacie naszych cośrodowych spotkań oraz testów, które jak widzicie wróciły. Dziękuję Wam też za te komentarze, za udostępnienia i za stawianie mi kawy. Jeśli chcecie wspierać dodatkowo mój kanał, tutaj zawsze się pojawia link i na końcu filmu. Wszystkie te interakcje są dla mnie bardzo ważne i motywują mnie do pracy, do tworzenia nie tylko tych vlogów, nie tylko podsumowań rajdów, ale właśnie też takich testów jak wspominanego na początku Mercedesa. Przechodzimy do kolejnych wiadomości. Otóż podczas rajdu Monte Carlo bardzo negatywnie o oponach Hankook wypowiadał się aktualny mistrz świata, dziewięciokrotny Sebastian Ogier. No i pojawiły się oczywiście komentarze, że kiedy Ogierowi nie idzie, to zawsze sobie znajdzie powód do narzekania. No niemniej jednak faktycznie te opony może nie są takie, jak powinny być. Zresztą sam Seb zaznaczył, że dał im rok spokoju. Faktycznie, jak się tak zastanowić, w zeszłym roku Seb jako jeden z nielicznych nie narzekał tak bardzo na Hankooki. Tym razem jest inaczej, no i Hankook odpowiada. E, odpowiada o tym, że wydajność opony w panujących warunkach nie była optymalna i mają nad czym pracować.
No i cóż, no ważne, że, że jakaś reakcja ze strony Hankooka jest. Może faktycznie na przyszłoroczne Monte coś poprawią w tej oponie na śnieg, ale nie takiej typowo full, full śnieżnej, jaką zobaczymy teraz w Szwecji. Przy okazji Seb też powiedział o tym, że pojawi się w rajdzie Safari, czyli w kolejnej rundzie w Kenii. Hayden Paddon również w kontekście rajdu Monte Carlo potwierdził Dirtfishowi, że był poproszony przez zespół, aby dowieść auto w całości. Miał nie ryzykować i jechać spokojnie na wypadek, gdyby Neuville'owi lub Fourmaux powinęła się noga, żeby Hyundai miał te punkty za to czwarte miejsce również wśród konstruktorów. No i to, tak jak mówię, to tłumaczy to, co sam wspominałem, czyli że Hayden musiał liczyć się ze zdaniem zespołu, musiał brać pod uwagę to, żeby mieć te ewentualne punkty dla Hyundai'a, gdyby któremuś z wyżej jadących kolegów powinęła się noga. To tym bardziej podkreśla to, jak idiotyczna jest deklaracja Grega Munstera, który za wszelką cenę próbuje jakoś wbić się z powrotem do rally jedynki, kiedy traci wsparcie Jordana Serderidisa. Otóż Munster powiedział, że przecież przez całe Monte Carlo był szybszy od Paddona i na pewno zrobiłby lepszą robotę od Paddona dla Hyundai'a i w ogóle on to wprost powiedział. On by chciał zająć miejsce Haydena Paddona w Hyundai'u na te kilka rund, które ma zakontraktowane Nowozelandczyk. No i mam nadzieję, że mu się to nie uda, bo moim zdaniem po prostu zwyczajnie na to nie zasługuje. A jeszcze większą głupotą, powiedzia-, którą powiedział Munster, było to, że przecież byliśmy najszybszym Fordem w Monte Carlo. Słuchajcie, chyba on chyba jakiś inny rajd Monte Carlo oglądał, czy może zza kierownicy ten rajd wyglądał inaczej. Nie wiem, napiszcie, co wy o tym sądzicie. Mnie to trochę rozbawiło, trochę zirytowało. Myślę, że nie powinny takie teksty, takie słowa padać z ust. No było, nie było jednak kierowcy no, wysokiego poziomu, a tutaj trochę taki się robi płacz a la Andreas Mikkelsen. No takie moje przemyślenia. W kontekście jeszcze Monte Carlo, kibice otrzymali od F I A żółtą kartkę. No i skumajcie, jakie to jest, <laughs> dla mnie to jest po prostu żenujące, bo kiedy następują jakieś problemy z kibicami na innych rajdach, na rajdach, które nie rozgrywane są we Francji, przypomnę, F I A jest z Francji, to jest czerwona kartka dla organizatorów, żółta kartka dla organizatorów, wielki problem organizatorów. No chyba że jeszcze samochód wjeżdża pod prąd na osie w Japonii, to wtedy też jest tylko ostrzeżenie. No więc takie <laughs> rzeczy, jakie działy się podczas Monte Carlo, no, no działy się. No tam była sytuacja, że na jednym z O S, na kilku O S-ach tak naprawdę auta jechały blisko siebie po kapciach, po jakichś problemach, zwiedzaniach rowów. No i gdzieś tam ci kibice się między tymi samochodami pojawili raz czy dwa. No jest to, są to realia Monte Carlo, nie ma tam zbyt wielu dojazdówek.
A, y, i też z tym pilnowaniem różnie bywa. Na jednym O S-ie sejfciarze nie puszczą cię w ogóle przez O S między samochodami, na drugim będzie można między samochodami przebiegać, a sejfciarzy nie będzie wcale. Takie są realia rajdu Monte Carlo, tak ja go kojarzę z dwóch edycji, na których byłem i myślę, że no żółta kartka żółtą kartką, edukacja przede wszystkim, świadomość kibiców musi być wyższa. My potrafimy przecież sami o siebie zadbać, zdecydowana większość z nas wie, jak się zachować, ale jeśli widzimy, ja to już nieraz powtarzałem, jeśli widzimy jakieś nie do końca zorientowane osoby, czasem nawet troszeczkę głośniej zwróćmy im uwagę, żeby nie robiły głupot, bo nam popsują imprezę i tym wszystkim, którzy przy tym samym odcinku specjalnym gdzieś sobie nadal stoją. Zmieniamy temat. Do wakacji jeszcze daleko, a już dowiadujemy się, jak będzie wyglądała tegoroczna edycja Rajdu Finlandii. Sporo się zmieni, zmiany mogą być zaskoczeniem, bo rajd rezygnuje ze swoich słynnych prób takich jak Ouninpohja czy Ruuhimäki, a właśnie owe słynne Ruuhimäki będą tylko wykorzystywane jako odcinek testowy. Na dodatek, y, zmienia się troszeczkę format rajdu. Myślę, że jest dość atrakcyjny, ale z jednym minusem, do którego przejdę za chwilę. Wszystko zacznie się w czwartek, tradycyjnie właśnie najpierw testowym, potem Super O S M w Jyväskylä. Piątek to aż dziewięć prób, dwa razy cztery próby w dwóch pętlach i na wieczór jeszcze raz próba Harju w centrum, e, stolicy regionu, a sobota to kolejne osiem prób, dwa razy cztery osy i niedziela, super niedziela, która podobnie jak w zeszłym roku składać się będzie z jedynie dwóch odcinków specjalnych. I ja naprawdę nie mam problemu z tym, że oni robią jeden super O S, na którym jest pełno ludzi, gdzie ci ludzie praktycznie od startu do mety mają sobie gdzie stać, oglądać, cieszyć się. Ale to znowu jest walka o dziesięć punktów na dwóch odcinkach specjalnych i to nie mieści mi się w głowie, to nie jest w porządku, to jest wypaczające bardzo rywalizację w rajdowych mistrzostwach świata. Tak nie powinno według mnie być, mi się to nie podoba. Napiszcie, co wy o tym sądzicie. Natomiast z punktu widzenia sportowego jeszcze dodam, że ponad sześćdziesiąt pięć procent trasy tegorocznego rajdu Finlandii będzie zupełnie zmienione. Zatem, no, będą zawodnicy musieli w stosunku do edycji dwa tysiące dwudziestego piątego albo pogrzebać w starszych notatkach, albo wręcz nauczyć się niektórych odcinków specjalnych zupełnie od nowa. Rajdowe Mistrzostwa Świata i Stany Zjednoczone to serial, który od wielu lat się kręci, od wielu lat nie może do końca nabrać kształtów. Wiemy, że Stany Zjednoczone chcą W R C. I znowu w czerwcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku odbędzie się rajd kandydacki. Będzie się ogr-, odbywał na granicy stanów Tennessee i Kentucky. F I A zweryfikuje zgodność tego rajdu z wytycznymi dla standardów W R C. Może to pozwolić na organizację rundy już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
Rajd organizuje Automobile Competition Committee of the United States, także oczywiście komisja automobilowa, która jest na poziomie międzystanowym, czy tam narodowym, także, także bardzo poważna organizacja się za to bierze. No zobaczymy, ja osobiście od lat mówię, że dobrze by było, żeby Stany Zjednoczone miały swoją rundę W R C. To, co pokazuje się w Formule jeden, okej, tam no z wieloma rzeczami się nie zgadzam, e, jako człowiek, który tą formułę śledzi już od ćwierć wieku, ale jednocześnie no wiele też dobrego jednak to Liberty Media zrobiło dla W R C i myślę, że jeżeli dla F, dla F jeden i jeśli dla W R C by coś podobnego powstało, to jeśli będziemy słuchać głosu kibiców i nie usuniemy na przykład tak jak w Formule jeden tankowania, nie usuniemy, no czego możemy nie usunąć w rajdach? Napiszcie to, jeżeli nie zepsuje się jakiejś kluczowej rzeczy w rajdach, jeśli nie skróci się tych rajdów do jednego dnia, to myślę, że takie zmiany mogą być pozytywne. A my pomału zbliżamy się do końca dzisiejszego vloga. W zeszłym tygodniu o tym zapomniałem, a teraz wracamy na ostatni weekend wyścigowy Formula Regional Oceania Trophy, czyli tego pucharu wyścigowego w Nowej Zelandii, w którym to Kalle Rovanperä stawiał swoje pierwsze kroki w bolidach jednomiejscowych. Tydzień temu temat pominąłem, tak jak wspomniałem, zapomniałem, a natomiast był to chyba najlepszy tydzień w wykonaniu Rovanpery, bo udało mu się zdobyć podium. Zresztą patrząc na te trzy pierwsze weekendy, Kalle notował wyraźny progres. Jeździ coraz szybciej, jeździ coraz lepiej, są punkty. No i niestety w tym finałowym weekendzie, poprzednim weekendzie nie wziął Kalle udziału. Znowu zdrowie zaszwankowało, jakieś problemy żołądkowe miał i nie wystartował w ostatnich wyścigach. Efektem czego? Zakończył cały ten mini sezon styczniowy na szesnastym na dwadzieścia miejsc, natomiast jeśli odliczyć ten ostatni weekend, to byłby jedenasty na dwadzieścia miejsc, znaczy był jedenasty przed tym ostatnim weekendem i biorąc pod uwagę zwyżkową tendencję, myślę, że Kalle miał szansę ukończyć to w czołowej dziesiątce, ale już abstrahując od tego gdybania jakiejś tam jego pozycji, patrząc na progresję wyników, myślę, że Kalle może być zadowolony z tego, co osiągnął w trakcie tych styczniowych zmagań. No i trzymajmy kciuki za to, co będzie dalej. Na pewno będziemy sobie o tym wspominać podczas międzyrajdowych vlogów. A na tą chwilę ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Przypominam, że widzimy się dopiero w niedzielę za półtora tygodnia i przypominam o teście Mercedesa W dwieście dwanaście. Link znajdziecie w opisie. Ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj. Po... Zachęcam Was ponownie do kciuków, subskrypcji, dzwoneczków, komentarzy, udostępniań, stawienia mi kawy i do zobaczenia.